Piknik można taki sygnalizator zobaczyć, więc my sobie dzisiaj z Kacprem przypomnimy, jak to wszystko powinno wyglądać. Więc Kacper, na początek wrzuć tę największą chusteczkę do środka. Tak, bardzo dobrze. Daj mi proszę teraz zieloną chusteczkę. Dziękuję. A wy, moi drodzy, głośno powiedzcie, co robimy na zielonym świetle. Jedziemy. Bardzo dobrze. A jak nie mamy samochodu, tylko chodzimy na nogach, to? To idziemy. Bardzo dobrze. Chusteczkę więc wrzucamy do środka. Następny mój jeden z ulubionych kolorów, czyli czerwony. Mogę? Super. Co robimy na czerwonym? Bardzo dobrze, stoimy. Więc czerwoną chusteczkę wrzucamy do środka. I ostatnia chusteczka w kolorze jakim? Żółtym jak co, Kacper? Jak słońce. Bardzo dobrze. Co robimy na żółtym, kto wie? No, przede wszystkim musimy być ostrożni, bo oznacza to, że za chwilkę kolor świateł nam się zmieni i takie migające światełko możemy też spotkać na przykład przy przejściu dla pieszych i ono ostrzega kierowców, że za chwilkę zmieni się właśnie światło albo ktoś tędy może przechodzić. Więc tą chusteczkę również wrzucamy do środka i kiedy ja zakręcę 3 razy, pstryknę w palec, to one już się połączą.
To się trzyma woda.
Ha, słuchajcie, nie trafiłem? Dobra, posłuchajcie, w takim razie Kacper, ty zrobisz to za mnie. Trzymaj. Obydwie chusteczki bardzo dokładnie wrzuć do środka. Jedną i drugą. Tak. Dobra. I słuchajcie, teraz Kacper, jak prawdziwy iluzjonista, dostanie ode mnie magiczną różdżkę. Kacper, wstawaj prosto. Uśmiech szeroki. Proszę bardzo, różdżka dla ciebie. Zakręć nią 3 razy i kiedy będziesz gotowy, to... <laughs> Dobra, bardzo przepraszam. Słuchajcie, ta różdżka jest troszeczkę stara, ale nic nie szkodzi. Kacper, mam nadzieję, że sobie poradzi. Kacper, wyciągnij jedną rękę, wyciągnij jeden palec, popatrz na swój palec i głośno powiedz, mam tę moc. Dobrze. Teraz zakręć palcem kilka razy. Włóż rękę do środka. Wyciągnij to, co wyczarowałeś. I wielkie brawa dla nowego czarodzieja!
A.
To było białe.